Siema mordy, to ja, Ninjaman, i dzisiaj zagramy w grę, w którą już nikt nie gra, czyli w Brawl Stars, Wino Stars, jak to też y, ja mówię, bo ta gra się robi bardzo wkurzająca. sto siedemdziesiąt gemów uzbierane wreszcie w tym karneciku. No i Trixie Colette to sobie jeszcze tam wbiję, ale dzisiaj y, zajmiemy się między innymi odblokowaniem Colette i karnetu. Dobra. Nie przedłużamy, kupujemy. Uzbierane, pamiętajcie, warto zbierać. Ja już na to pieniędzy nigdy więcej nie wydam. No chyba. Właśnie wiem, że bateria mnie ogranicza, dlatego odcinek nie będzie długi. No i tak, odbieramy sobie dzisiaj tylko Colette i Poco Stara. A więc mój pierwszy skin do Poco. Spoko. I Colette, tak? Jej, wreszcie nowa postać. W sumie Nani jak, jakiś czas temu był, ale na Colette, no, też mi zależy. A więc <clears throat> mamy pierwszą postać tą, no, tego typu. Y, a więc musimy ją znaleźć. Opening tych wszystkich innych rzeczy zrobimy sobie kiedy indziej. Ale dzisiaj nieco inaczej. A więc fajnie. Na niego w ogóle zobaczcie, jeszcze ma na trzynastej. I w tym odcinku... Yy, o, w ogóle tutaj. W tym odcinku pomyślałem, że udamy się na oblężenie. O, i mam jeszcze misję z karnetu odblokowane teraz. Ja się. To teraz tego mam naprawdę dużo i szybciej to wbiję. Okej. Mam w ogóle dwie misje z Rosą, żeby wygrać, więc to chętnie zrobię. Później. Mm, a więc tak. Mm. E, udamy się na oblężenie, ponieważ to teraz będzie łatwe, ponieważ niski poziom. Zaraz, czy, czy tam było piętnaście razy wygrać? Nie, pokonać piętnastu przeciwników. To jest tylko z karnetem. Y, a więc zrobimy to od razu. No i wytestuję moją nową zadymiarę. To będzie taki krótki, luźny odcinek, mam dwadzieścia procent, więc... Okej. No to zobaczymy, jak sobie poradzę. Sądzę, że tą Trixie Colette jeszcze wbiję, bo y, zostało trzydzieści dni, a y, ten... Y, a i tak dużo wbiłem poziomu. Teraz tym bardziej, że mam ten karnet i będzie więcej misji. Okej, radzimy sobie. Dobra, zabity. No, kurde, to by zadała. O nie, kurde, to mnie bije. Yy, cholerka.
Dobra, teraz zobaczcie taka, to im się uda. No nie, jak widzicie, Karol szybko mnie zabił, ale strasznie mało zadaje teraz ten Karl. Niski poziom. dwadzieścia osiem procent mają. Dobra. Słyszałem w ogóle, e, że na oblężenie e, Colette jest dobra, bo możemy zabrać śrubkę i wrócić. Eee, jest spoko. Sorry, że tak nie celuję, ale... Ale czasem celowanie, no, nie jest warto korzystać z niego. Uwierzcie. Czasem to jest przydatne. Nie celować. No i od razu wygrywamy. No wiedziałem, że wrócę, ale za ten czas przynajmniej trochę ammo mi się podładowało. Dobra, ten kar jest wkurzający, bo mnie znowu zabił. Okej. Plus osiem. Pokonałem już trzech przeciwników. A dobra, dam zagrać ponownie. Mm. Zagramy sobie z koleżkami. Ale nie obiecuję, że będą <laughs> moich znajomych, bo nie wiem, jak wyglądają ich konta. No skoro gra Mike'iem, to on pewnie też jest na pierwszej randze. I gościu ma dopiero dwa tysiące pucharków, więc nie obiecuję, ale... Ale jak tak, to się fajnie gra. Tak, tak, wiem, wiem. Fajny pomysł, że ona niby najbardziej właśnie postacie lubi. Jej hobby, zainteresowanie ma. Yy, Okej. Okay. Jeżeli tak dla jasności, yy, Brawl Stars się kończy na moim kanale powoli, tak. Ale obiecuję wam, że kiedyś setny odcinek z tej gry będzie na kanale. Tak, to wam muszę obiecać. Musimy zrobić serię, która ma sto odcinków. Musimy. Aktualnie z Brawla mam około pięćdziesiąt pięć, więc to i tak już dobrze, że połowa choćby tej setki. Ty, giń, dobra. Poszedł z dymem. A więc dobra, bijemy. Bić, bić, bić to. Dobra. Dobra. I pięknie. Dobiliśmy to. A więc szybko poszło. Tylko dwie osoby zdążyłem pokonać. Fajnie. Tutaj w ogóle jest jeszcze czas zobaczyć, co ona tam takiego skrywa. Zobaczcie w ogóle, że mam siedemdziesiąt jeden rzeczy do otworzenia. Ja nic od samego początku nie otwierałem, tylko teraz odbra- odebrali, no wiecie, odbra- odbierałem te rzeczy, ale na przykład takiego Poco albo taką Colette to nic nie, nie robiłem z nim. Yy, w ogóle już mam parę odznak, to mnie cieszy w sumie. I będziemy mieli pinpaka, ale dziś go nie otwieram. To będzie na openingu. I pinpack jest też z, z darmowego na, na siedemdziesiątym poziomie. To jest fajne.
Yy, no. A więc ja niewątpliwie mam pięćdziesiąty trzeci. To jeszcze muszę zdobyć siedemnaście poziomów, co będzie już easy, szczególnie z tymi wszystkimi misjami. Wcześniej miałem tak mało, a teraz mam tak dużo. Więc yy, tak, mam osiemnaście procent, to zrobimy jeszcze z parę rundek. Yy, ale nie wiem, czy chcę to akurat robić z tą Colette. Mm. Pójdziemy też na zbiory. Mam misję z zbiorami, a zbiory też są wkurzające bardzo. Ja nie lubię zbiorów. Na początku jak się gra w tą grę, tak z samych początków to na zbiorach gra się fajnie, ale później to jest totalna masakra. Więc... No więc właśnie na zbiorach gram głównie na nim, bo on ma jeszcze mało pucharków i ludzie tak jakoś nieszczególnie ogarniają wtedy. No, ja pamiętam, jak wtedy, wtedy, kiedyś też byłem totalnym noobem, ale nie wiem, czy tak bardzo, żeby stawać w miejscu i później nic nie robić. Tak jak widzicie. Joysticki niech się powiększą, będą mieli lepiej. To pewnie chyba nie wiedzą, gdzie się da. No, o, widzicie, nawet chłop podszedł i po prostu nawet nie atakował. Tutaj ma chłop pięćset pucharków dopiero. Bo skoro gra Jessie, też pewnie gdzieś w okolicach tej pierwszej. Teraz zdałem sobie w sumie sprawę, że cały czas pamkam Jessie lepszy. Dzięki. Yy, o, dam tą emotkę. Yy, no, ustawiłem sobie właśnie tam emotki. Yy, no. Bo ja to zazwyczaj yy, jestem skierowany nerwowo do tej gry. Czyli widzicie, takie, taki wyraz zadowolenia i, agre-, i agresora, powiedzmy. Czyli że takie... <laughs> No, albo takie, że nie wiem, teammate się nie rusza. Więc, więc ja się wkurzam na tą grę, niżeli zadowalam. Więc easy rundka wam powiem. Damy emotkę. No, ulta nawet nie zdążyłem użyć, ale dobra. Dobra, trzecia ranga. Fajnie jest odblokować tą postać. Nikt już w Brawla nie gra, a jak widzicie, ja jeszcze gram tutaj, o, yy, a nie, w sumie chłop gra. O, nie jest nawet w żadnym klubie. No, wszystkie postacie ma oprócz Amber. Yy, nie wiem, czy wiecie, ale yy, ja znam takiego psa o imieniu Amber. Dobra. A więc pogramy sobie jeszcze, tak żeby ten odcinek miał z powiedzmy piętnaście minut. Tak, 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 tak. Nigdy. No forever, never.
No. To już powoli jest nudne. Naprawdę nic tej gry już nie uratuje. Ta gra jest po prostu już skończona. Byłoby, byłoby fajnie, gdyby nigdy tej gry nie wymyślono, bo to naprawdę by zmieniło całe życie. Minecraft na przykład taki też już odchodzi. Minecrafta to gra w ogóle mniej osób niżeli w Brawla. Naprawdę. Tak. Mniej osób. No i wam powiem, że strasznie dużo w ogóle ta, ta mm, Colette w sumie zadaje tym postaciom mocniejszym. Bo wiecie chyba, jak ona działa. No więc gdyby nigdy nie wymyślono Brawl Stars, gdyby nigdy nie wymyślono Fortnite, to Minecraft byłby najlepszą grą na całym świecie. A teraz nawet zauważyłem, że niektóre osoby już Minecrafta nie szczególnie lubią. Co, no ja mam y, tego buga, dalej jest bug. O, Szali w ogóle nie celuje. W ogóle od razu ult się znowu naładował. No, więc... No, ale gdyby nie wymyślono Brawla, gdyby nie wymyślono Fortnite'a, to historia może by była inna. Dobra, od razu następna ranga. Drugi meczek na zbiorach wygrany. To teraz jeszcze tylko sześć. Bardzo fajnie. Dobra, zagramy teraz dla odmiany. Jest ta e, gorąca strefa. Ja szczególnie gorącą lubię. Um, a co jeszcze może mnie później wkurzać? Napadu dziś niestety nie ma, a mamy w ogóle dwie takie same misje. Fajnie. Mam w ogóle dwie misje z zadymą też, tak? Tak, dwie misje z zadymą. Dobra, chodźmy na tę gorącą. Jaka mapa? No, to chyba nie będę lubił. To są w ogóle teleporty chyba. Nie, to nie teleport. Dobra, a więc zagramy sobie to. I sądzę, że na sam koniec odcinka mógłbym zmienić moją postać i zagrać jako Poco i przetestować tego nowego skinka. Więc... Okej. Muzyczka spoko. O, tam to już chłop, kurde, czeka na mnie. Oni powinni mieć nieco więcej pucharków, ze względu na to, że gorąca strefa nie jest tak szybko do odblokowania. Tak, tak, wkurzaj się, bo i tak e, nikogo nie rozwalisz. No, cześć. Elo. No, co oni niby mają mi zrobić? Wiem, albo i nie. Oni chyba nawet nie wiedzą, co to jest. Dobra. Idea idealnie zgrana drużyna. Wszyscy fajnie nawalają. Dobra, zaraz kogoś ultujemy.
Dobra, kozak. Wiecie co? No po tym e, buffie e, tej Colette to gra się w sumie fajnie. Kiedyś, no wiem. Może na wyższych pucharkach to będzie gorzej, ale tak to jest naprawdę teraz łatwo. Ja rozumiem, że ci ludzie jeszcze nie mają takiego doświadczenia. Ja też prosem największym nie jestem. No dobra, zagramy z chłopem. Ale rozumiecie. Cholera. No przykro mi, a może z nim zagram poza odcinkiem, o ile mi się telefon nie rozładuje. Dobra, słuchajcie. Wbiliśmy następną rangę. Zrobiłem to wyzwanie, w sumie jakie to jest? Aha, pięć razy po prostu. Dobra. I teraz bierzemy Poco. Wybieramy mojego nowego unikatowego skina za jakiś czas. No bo z czasem będzie unikatowy. I na co idziemy? Chodźmy na zadymę. Skończymy ten odcinek pewnie porażką. Domyślam się. Mam dwa wyzwania. Więc okej, no. Lecimy tą zadymkę. To się może źle skończyć, ale zobaczymy jak. Nie wiem, no Poco w sumie taki zły nie jest. Wszystkich uchiluje. Zaraz. No, strasznie mało chłop zadaje. Ale to, to znamy dobrze. Dobra. Podleczymy go. I tak już zobaczcie, jak szybko mi się znowu ładuje. Dobra. Essa. W ogóle ja to nagrywam wtedy, kiedy już Amber w ogóle jest w grze. Tak wam tylko powiem. Dobra. Trochę się tutaj skupiłem, więc nic nie gadałem. Dobra, oni tam sobie H P odzyskują. Powolutku. Dzięki mnie. Dwa gadżety już zużyłem, jeden został. <laughs> Co to było? Dobra. Essa. Okej. No i przy okazji odzyskałem właśnie na Poco parę pucharków. Okej. No dobra, słuchajcie, a więc ja skończę ten odcinek. Telefon mi się zaraz rozładuje w ogóle, zastanawiam się, czemu tak nagle wszyscy sobie Max ustawili na awatarze. Dobra, no to oni tam gdzieś grają, o właśnie, te dla znajomych. To oni chyba ci sami. A więc ja z wami się muszę pożegnać. Yy, także chciałabym wspomnieć na, tem yy, na temat yy, Lego Przygody dwa. Yy, za niedługo będę robił już drugi opening, tylko najpierw musi, musi mi pamięć. Tak jakby trochę, wiecie. Ja nie wiem, w ogóle teraz się zastanawiam w sumie, dlaczego ja to nagrywam. Hej, teraz pomyślałem w sumie o pamięci. Ej, jakim cudem ja to nagrywam? Bez problemu. Essa. Nie wiem, dobra, słuchajcie, żegnajcie. W ogóle ten jeden przykry gem. O Boże, bye.